Witam Was wieczorem. Dzisiaj zacząłem od pokazania tutaj. Akurat jest wieczorny oprzątek. Jest stają kukurydzę, krowy. Tutaj jest ten jeden opas. I sobie jedzą. Tutaj też na tej stronie dostały już. Tak się aktualnie prezentuje krowy. I zachęcam do zasubskrybowania i lecimy z dalszym dniówką. I coś tam podziałamy. Jak to zwykle bywa, miała być sobotnia robota. Jest niedzielne obejście. Zacząłem, już wstęp mamy. Tutaj kuski. Ostatnio tam wiem, że już gadałem, ale no, ona chyba będzie kotna. Ta raczej nie. Nie będziemy jej raczej zakacać. O, tu cielaczki. Troszkę walczymy jeszcze u nich z biegunką, ale odpukać tam coś tam działamy. Weterynarz był chyba z 2 razy na pewno. Co ważne, o, te sztuki. Te dwie. Szacujemy, że już mają ponad 500 kg, znaczy no nawet ponad 600, choć nie wiem. Straciłem wagę wokół. Jeszcze potrzymamy je do nowego roku. I te dwie fajne takie beczki wyjadą. No jestem ciekaw, co tam waga pokaże. Miałem wyjechać przed świętami, ale decydujemy się jeszcze je podtrzymać troszkę. Potem te to już w ogóle sobie jeszcze trochę postoją. Ale tak jak tu widać, o. Mają około 20 miesięcy w tym momencie. Zaraz dostanę, przyniosę im wysłodki, dostaną. Od rana była siano kiszonka. Tak wygląda. Rogi naprawdę olbrzymie, dawno nie mieliśmy takiej sztuki. Cała to też jest kupiona, więc trochę inny genom na rogi, bo nasze zazwyczaj są genetycznie z mniejszymi rogami, ale i tak potężna sztuka. Tutaj nic się nie zmienia, ale zmieniło się coś u Herefordów, do których zaraz przejdziemy. Tak jak powiedziałem, tak zrobiłem. Wysłodki podane.
I tak się zajadają właśnie. Potem im podgarnę resztę tej siano kiszonki, jak zjedzą. Ale teraz niech się zajadają. O, smakołyki. Trwają już roztopy. Zima na razie odpuszcza. Po dwóch chyba czy trzech tygodniach ciągłej pokrywy. Po dwóch chyba. Odpuszcza i to taka zmiana. Słoma jara. Dokładnie, albo pszenna. Pszenna chyba tym razem. Taka mieszanka. Ale no, ogólnie słomy jare. Mamy do nich dostęp do kupienia. Siana nie ma w okolicy kompletnie. Cena z kosmosu jedynie. Nieosiągalna, plus no, wyglądają bardzo dobrze, więc na razie trochę ograniczymy karmienie sianem, które jest ograniczone i to mocno w tym roku. I no, chwilę mają słomę. Jednak jedzą ją też bardzo dobrze, bo ogólnie zauważyłem, że podjadają tą do ścielenia żytnią, więc mówię, przywiozę im taką i wcale nie narzekają bardzo. Wiadomo, że siano byłoby lepsze dla nich, ale mam doświadczenia u znajomego, karmił również tylko słomą przez dłuższy czas mięsne i wyglądały, jakby dostawały dobrą kiszonkę. No, takie kuleczki są, więc no tam troszkę, ta jest jeszcze widać, że cielak jeszcze ją trochę doi, ale ta ma się w świetnej formie. Liczymy już na cielaka wiosennego, czy tam latem. Zobaczymy. Siano też dostaną, jak tą słomę zjedzą najprawdopodobniej. Zobacz, chciałem to siano tutaj zabezpieczyć się, gdyby tej słomy mocno nie chciały jeść. Ale wbrew pozorom zjadły już dość dużą ilość i no i są najedzone. Wodę też tak samo piją. A propos zmiany, tu nastąpiła znaczy pierdoła, ale dołożenie gniazdek, bo mi zaczęło brakować otworów i na te przedłużki robiłem, ale nie ma to jak. No chcę już to zrobić, to jest ogrzewanie wanny, elektryzator, ogrzewanie kranu i tutaj wieczorem jak się przychodzi światło. Mogłoby być to rozwiązane na włącznik gdzieś tam przy wejściu, ale tu aż nie ma aż tak dużo też tego do robienia, więc przychodzić tutaj wieczorem rzadko, a jak już się przychodzi, to światełko od tego świecą na tyle, że to bez problemu się wczepi tutaj.
No, zwykły kabel grzewczy to dla nowych widzów. Obłożony jest wanna. Włącza się w nocy i w dzień chyba jakoś w południe trochę. W sumie teraz idzie odwilż, więc pewnie znowu to wyłączę, bo nie potrzebuję, po co ma chodzić i złotówki nabijać. Rura, jak widzicie, nadal nie wspawana, ale jest tutaj dużo słomy aktualnie. Przymierzamy się za tydzień może do sprzątania im. To wtedy to będzie pospawane. O, tak się prezentują. Głodne nie są, nie ryczą. Obornik produkują i to w sporej ilości teraz. Więc widać, że tutaj ostro wyjadły już tą słomę. No, a tak jak mówię, słomę mamy w dostęp około 80 zł za baloty. Siano 180, 160 do 200. I to nie w najbliższej okolicy. A tak jak mówię, aż takiej dużej różnicy to im nie zrobi, czy dostaną siano, czy słomę. Trochę naprzemiennie. Tak to tu wygląda. Czekaliśmy za odwilżą. Będzie trzeba rozrzutnik posprzątać, pochować trochę maszyny. Tylko posprzątamy ujałówek. No, 60 jest do rozszczepienia i tam takie pierdoły trochę ogarnięcia podwórka, ale był mróz, nie chcieliśmy ruszać, żeby coś się jeszcze nie ten pozabrudzone, nie pourywało jak się włączy, więc teraz będziemy działać już niedługo. Podjechałem tu pod pryzmę z wysłodkami i jeszcze chciałem poruszyć temat, o którym zapomniałem wcześniej, a mianowicie od tego, na czym zaczął się mój kanał, kochiny, czyli kury ozdobne plus kozy, głównie kozy, mam w tym trochę wiedzę, jakby ktoś chciał, to coś tam mogę podpowiedzieć zawsze. No zostały tylko dwie kozy, gdyż czas, opłacalność dokładania do interesu nie pozwoliły tak naprawdę trzymać ich więcej. Plus też no z paszą, no trochę te kozy jednak zjedzą. Interesu nie przynoszą, więc postanowiliśmy na herefordy, które aktualnie też może i zysków nie przynoszą jeszcze, no ale w nich jest jakiś potencjał, a niestety w kozach potencjał był w czasie COVID-a, z czego się nie boję mówić. Wtedy kozy każdy chciał kupić. No teraz tego zbytu już nie ma takiego. A kochiny, no to już kompletnie brak czasu przez szkołę i wszystko. Też ograniczyłem hodowlę do zera, zostały tam chyba z 3 kurki plus kogucik, schodzą z kurami, nieskami. Miałem sprzedać, ale tam wysyłki też porobili trochę utrudnienia w tym, więc zrezygnowałem. I aktualnie Głównie bydło na tym kanale będzie. Plus te prace. No kozy, no to one zostaną do śmierci swojej, jak to się mówi. Są to dwie pierwsze kozy, które no nie planuję ich nigdy sprzedawać. Tutaj pryzma obornikiem rośnie przy okazji. I tak to będzie wyglądało. A propos kóz, coś tam, jakaś aktywność się pojawiła. I z waszej strony to i z mojej też jest chęć do nagrywania. Piszcie śmiało komentarze, ja z chęcią na nie podpowiadam. A teraz już zajmuję się ładowaniem i karmieniem reszty krów. No więc na koniec tego materiału się z wami żegnam. Zachęcam do zasubskrybowania, dania łapki w górę, co mnie zmotywuje do nagrywania kolejnych materiałów.